Będziesz gadał głupoty, byle tylko zareklamować coś innego. Tyle ludzi od lat nagrywa na piankach, ale nagle wszystko nie działa, bo trzeba zareklamować, bo ci zabulili. Jak nigdy nie odpowiadałem na hejt, to w tym momencie odpowiem, bo już to się nie mieści w pale, jakie głupoty wypisujecie. To, że kiedyś ludzie używali pianek akustycznych takich jak mam za sobą, nie znaczy, że one działają i są w ogóle do robienia muzyki. Wszyscy właśnie TikTokowi znawcy w komentarzach piszą, że te pianki są ok. To znaczy, że nigdy nie miksowaliście w życiu wokalu, który jest nagrany na piankach akustycznych, które wyglądają tak. A to, że te pianki były kiedyś w studiach albo ich nawet nie było, no to nie znaczy, że one działały. Zawsze nie działały, więc to nie jest żadna wymówka. Ale skoro tak, no to wchodzimy w zamówienia. Dokładnie, zapłacili mi 10 tysięcy. Szkoda, że jeszcze ja im musiałem dopłacać za dwie pułapki basowe, które kupiłem u nich za 800 zł i dwa dyfuzory binarne, które kupiłem za 900 zł. No, szkoda, że ja im musiałem dopłacać, a nie oni mi zapłacili. Dzięki. Tacy właśnie jesteście z Addictive Sound. Nie chcecie dać nic za darmo. Czyli łącznie prawie 2000 zł wydane na ich sklepie. Ale nie, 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 oni mi przecież zapłacili za to, że używam ich produktu. I to jeszcze bez żadnej zniżki są kupione, bo tyle normalnie kosztują, a zobacz, za ile zamówiłem. 394, 394. Dokładnie tak, pianki akustyczne nie działają i nagrywam filmy, że nie działają. To znaczy, że coś reklamuję, bo przecież jak pianki nie działają i jak mówisz, że nie działają, to znaczy, że ci zapłacili za to, że nie działają. Nie, po prostu nie działają i one nie są do robienia muzyki, a jak chcesz na nich zmiksować wokale, to będzie problem. Addictive Sound polecam i będę polecał, bo kupiłem sprzęt i działa bardzo dobrze. Ale niestety mi nie wysłali i mi nie zapłacili. Po prostu te pianki nie działają i jak mówię, że pianki nie działają, to nikt mi nigdzie nie zapłacił, że pianki nie działają. A to czy masz studiu, czy nie masz studiu, czy twój ziomek ma, czy jakieś inne studio ma, nie znaczy, że one działają. Ktoś chce na początek sobie zacząć, no to niech nie kupuje tych pianek i od razu każdemu mówi, nie kupujcie tych pianek. A nie, że przyjdzie znawca po studiach, a jestem po studiach i te pianki są do robienia muzyki, kupuj, kupuj, kupuj. Oczywiście są pianki do robienia muzyki, ale nie takie. Ludzie, którzy chcą kupić albo się na tym nie znają, no to sobie kupują i później są zawiedzeni, że jak to miks nie wyszedł, jak to wokale są jakieś dziwne. Dokładnie pomagamy ludziom, a nie niszczymy im życia. Te pianki nie są do robienia muzyki. No i oczywiście obserwuj po więcej hejtu.